Hej, siemano ludziska, jestem Ananasek, witam was w kolejnym odcinku z Hearthstone'a i dzisiaj zagramy sobie, myślę, kilka rankedowych gierek. Mam, zaraz wam pokażę, siódmą rangę, spadłem z piątej, miałem już prawie czwartą, ale jakiś taki lustrik. I zastanawiam się, czy będę grał Zoo, czy Handlockiem, tak, tu jest błąd specjalnie. Takiego mam handlocka zrobionego, mam tutaj włożonego oczywiście Jaraxxusa, złoty mi wydropił, także czemu nie? I mam tutaj z legend Ragnarosa i oczywiście Loateba. I zastanawiam się, czy nie zmienić tutaj Hellfire'a jednego na Shadow Flame, ale na razie tak zostawiam, bo lubię sobie tym czasami dokończyć po prostu przeciwnika. 3 Dipsa, no przydaje się. Więc okej, myślę, że sobie zagramy tym właśnie handlockiem. Zmienimy tutaj rankę oczywiście i lecimy. Zobaczymy, może się coś uda wygrać fajnego. Wygrał mi chyba jeszcze jednego wina do skończenia questa, także przy okazji otworzę sobie jakiś pakiecik, może coś fajnego wyleci na wizji. Bieda, bieda, bo jeden pakiet, ale będzie zawsze coś. Na arenę mi się nie chce zbierać tych tam 50 golda, czy tam 40, nie wiem ile. Będzie mi brakowało. Jaina. Kurde, jeśli to jest Frost Mage, Freeze Mage, o to będzie lipa, bo naprawdę nie lubię grać na to ścierwo. Ale w sumie i ja i ona musi zachowywać te... Oj kurde, chciałem to zmienić. Pierwszy fail, misclick. Ale dobra, mamy dwóch Ancient Watcherów, żeby dać im tam. Tutaj mamy Smokora, a Smokor jest naprawdę ważny. Dobra, czy masz typie tych typów za 1? 1, 3? Nie masz, no spoko. Dobra, nie ma co chyba go coinować. Myślę, że skończę turę po prostu. Przywitamy się. I greet you. W ogóle jak możecie zobaczyć, mam złotego Warlocka, 500 gierek wygranych jest, także spoko. Dobra, Mad Scientist. Czy ja to chcę zagrać teraz? Chyba nie. Stapuję i w następnej turze mogę go zagrać, tego Ancient Watchera. Chociaż w sumie mogę go zagrać i później silensować. No. Dobra. Okej, co mi teraz dojdzie? Slash Belcher, pięknie, ale sobie teraz chyba nie będę coinował jeszcze jego, bo ile mam kart w ręce? 3, 6, 9, czyli 8 HP-ków będzie miał smoczek. A on może mieć duplicate'a, czyli nie, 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 ja chcę zagrać to. Okej. Kurde, to pewnie jest, znając życie, counter spell, czyli no nie będę mógł sobie użyć coina. Ale może będzie dobrze i bez tego. Co ja teraz chcę zrobić? Czy ja chcę skoinować? Czy ja chcę wystawić smoka? Czy ja chcę silensować tego typa i się stradować? To jest dobre pytanie. Moja sowa od razu ginie, czy to od tego, czy to od tego. Więc to jest nieuniknione, że moja sówka zginie, jak ją wystawię. Ten typ będzie miał 3 HP, będzie miał 4 ataku, więc ginie na Frostbolta. Gdy zagram to, nie mogę mu wyczyścić nic ze stołu.
Gdy skojnuję to w sumie? Czy skojnowanie tego to może być spoko, ale jeśli to jest counter spell, no to jest lipa. Dobrze, to nie jest counter spell. No i okej, zagram sobie. Myślę, że to. No i zobaczymy, co typ zrobi. W sumie nie wiem, czy handlock jest taką dobrą talią do grania, nagrywania, bo jednak jest to w sumie taka talia, gdzie trzeba się zastanowić nad ruchem i jednak to jest talia pod late game, nie pod takie napierdzielanie, klepanie. No i dobra. To zrobię tak. Halo. Halo Hearthstone. Halo. Halo Hearthstone. Co się dzieje z Hearthstone'em? No. Albo to mój internet, albo to serwery Hearthstone'a. No właśnie. Ojeju. No, ale dobra, już wróciłem. Już wróciłem. Typ zasilensowany. Okej. No tak, myślę, że tak strajduję tutaj. Tego chcę zagrać. Nie, zagram go w następnej turze. Ciebie czy ja muszę bić? Walnę ciebie. A oczywiście, że ten sekret. No i sobie dobiorę karcioszkę. Skoro to nie był counter spell, skoro to nie było duplicate, ani kopiowanie miniona, którego przyzwę, no to to musi być ochrona jednej turze przed śmiercią. No wiadomo, że mi tak zrobisz, wiadomo. Dobra. To bez żadnego namysłu zagrywam to. I obok to. Tutaj traduję w ten sposób. No i tutaj traduję tak. No i dam teraz mu wybór, czy on chce zabić to. No chyba, że ma Flame Strike'a, ale jeśli nie ma Flame Strike'a, jeśli nie ma swojego AOE-ka, to daję mu wybór, czy zastrzelić sowę, czy zastrzelić i zabić tym... O, Blizzard. No o tym nie pomyślałem. Blizzard, gejowy Blizzard. No ale tak czy siak. Nie jest źle. Dobra. Co ja chcę teraz zagrać? Ja bym chciał zagrać teraz Ragnarosa najlepiej. By walnął mu w pyszczek. Ale myślę, że zagram to. Dobiorę kartę. O i mogłem na odwrót zrobić. Miałby 1 HP więcej smoczek.
<laughs> Dobra, zabiję cię i tak padniesz. Zaraz. No i miejmy nadzieję, że teraz Flame Strike'a nie ma. Będzie lipa. No stary. Co ty zagrasz teraz na mnie? Jestem bardzo ciekawy. W następnej turze mogę zagrać Ragnaroska sobie i to jest bardzo fajne. No dobra, on ma 6 many, czyli nie będzie miał na Flame Strike'a, to jest bardzo, bardzo fajne. Freeze all enemies. No dobra. Secret. O kurde, boję się zagrywać jednak Ragnarosa teraz. Tego zagram coś takiego. I zagram coś takiego. Myślę, że to będzie najodpowiedniejsze zagranie. Kiedy w następnej turze on coś zagra, ja mu to instant kasuję. A, dobra, on chce mnie tak. On chce mnie zburstować. Kurde. No może mu się to udać. Ale ja się wyhealuję. Nie wiem, ile on bije. Nie mam pojęcia, ile on bije z tego, no ale klepiemy jego, wiadomo. Kurde, ile on będzie miał HP-ków. No dobra, wszystkim uderzyłem. Więc no po prostu kończę turę i liczę na to, że mnie nie zabije w tej jednej turze, no. On będzie miał jeszcze jedną do przeżycia, bo ma swoje gejowe sekrety. Pyroblast, 10 dipsa. O kurde, o kurde. No dobra, na pewno chcę zagrać. Na pewno muszę zagrać tak. Oj, oj, źle to zagrałem, ale tak czy siak. To jeden many. No i wjeżdżam w niego, no. No wiadomo, że to ten sekret. Ice Block. No i zobaczmy, czy on miał mnie jak zabić. Jeśli ma Fireballa, Frostbolta, to już jest 9 dipsów i mu brakuje dwóch, czyli pewnie Ice Lance, albo po prostu Fire Frostbolt, czyli 3 dipsa i 2 Ice Lance, czyli 8. No, jednak nie ma. Czyli jeśli nic nie zagra na stół, dobrze, wygrałem. Well played. Well played. Ragnaros i do Boba dostajesz za 8 w pyszczek. No, czyli spoko. Gierka wygrana. Ładnie. Pięknie. 40 golda. W sumie mogę już sobie teraz otworzyć, bo chciałem jednak jeszcze poczekać, poczekać na koniec odcinka, żeby to otworzyć, ale już pewnie bym nie dał rady poczekać tak długo, więc otworzymy to teraz i uwaga. Halo, dajcie mi jakąś dobrą kartę.
Uuu, fioletowa. Uuu, tutaj no nie za specjalnie, nie za specjalnie, nie za specjalnie, niebieska. Dobra. Rare, Cold Oracle, naprawdę Murloc. Epic, Doomhammer. W sumie spoko, nie wiem, czy miałem. Nie wiem, czy miałem, zaraz sobie sprawdzę. My Collection, Crafting Mode. Miałem 4 z tego, czyli tylko Doomhammer nowy. No okej. No i dobra, zagrajmy następną jeszcze. No oczywiście Handlock. I lecimy dalej, zobaczymy. Chciałbym wam pokazać mojego pięknego Ragnaroska. To znaczy nie Ragnaroska, Jaraxxusa. Mam złotego Jaraxxusa, mam złotego Warlocka, fajnie, fajnie to ze sobą współgra. Okej, ciekawe, z kim teraz zagramy. Chyba najbardziej nie lubię grać, nieważne jaką talią, czy moim Zoo, czy moim Handlockiem, <laughs> właśnie na niego. Właśnie na Rexara, który no jest po prostu teraz chyba jedną z najmocniejszych talii takich do raszowania przeciwnika. To sobie zostawię i to chyba też. On po prostu z tymi Undertakerami, którzy dostają za imiona z agonią +1, +1. No jest masakra, naprawdę, jest istna masakra. No i zaraz mi zagra. O, nic nie zagrał w pierwszej turze, wow. Ja chyba chcę zagrać tak. Widziałem, że dużo osób tak robi i spróbuję w sumie, żeby skoinować tego typa jak najszybciej, żebym później już go nie musiał zagrywać. Będę miał na Shadow Flame'a, żeby zniszczyć jego miniony. Dokładnie. No wiadomo, web spinnerek. No i teraz zaczynamy dobierać karcioszki. Zobaczmy, co ten tym będzie robił. No wiadomo, będzie we mnie strzelał, atakował tymi web spinnerami, dostawał karty. Kurde, bardzo chciałbym w sumie ten deck do Huntera mieć, ale niestety jest taki problem, że no po prostu nie mam zrobionego Naxxramas. Oczywiście jak najszybciej mu Soulfire, żeby nie dawał tego dodatkowego ataku ten typ jego przyszłym minionom, stronnikom. I dobra. Zobaczmy, co on teraz zrobi. Well played. Mad Scientist, no też jest mocna karta na Huntera, na Mage'a. I w sumie chyba na nich tylko się gra. No widzicie, już jest czwarta tura, nie mam 9 HP-ków. Sam się bije też w sumie. No dobra. Akurat fajna karta mi doszła, idealna. Musi w nią dwa razy napierdzielać, żeby ją zabić. No chyba, że mu coś dojdzie fajnego. Teraz zobaczymy. Haunted Creeper. Okej.
Spoko. O, pięknie, dwa Sludge Belchery, idealnie. Na pewno takie coś chcę i end. Miejmy nadzieję, że to nie jest tylko Explosive Trap, tak to się nazywa? Explosive Trap, dokładnie. A, change the minions health to one. Are you serious? No i jeszcze psy, wow, fajne combo wyjdzie typowi, ale spokojnie, przecież Warlock jest tak piękną klasą, że no po prostu zaraz go orniemy. Well played, aż ci napiszę. Well played. Well, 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 well played. Well played, ziomeczku. Ty nie masz żadnych counter spelli, także do boba ci mówię właśnie teraz i kończę turę. Well played, thank you. No to nadal nie zmienia tego, że on ma przewagę, to chciałem powiedzieć. Ralmit, started new arena run. Dobra, teraz chyba nie ma innego wyboru. Sludge Belcher, myślę. Myślę, że to jest odpowiednia karta. Tak czy nie? Chyba tak. Czy chcę tapnąć? W tym wtedy będę miał za 4, jak on mnie strzeli za 2, ale będę miał 12 HP. Więc nie chcę tapować, na pewno nie chcę tapować. Mam już dwie karty wykorzystane, które mnie healują do mojego ukochanego Jaraxxusa jeszcze dwie tury, także właśnie. On mógłby mieć dwie takie karty i za 10 po prostu walnąć nimi. Ale według mnie zrobił błąd, bo mógł mi rozwalić tego Sludge Belchera. No chyba, że on mnie chce tak wystrzelać po prostu. Dobra, najpierw chcę zagrać na pewno to. Jaraxxus pięknie, w następnej turze jak nie zginę. A bardzo możliwe jest, że zginę. No ale jeśli nie, to naprawdę będzie epic, epic, epicko. Dobra, chcę zrobić coś takiego, well played. No czyli pewnie ma mnie jak zabić, skoro mi naciska well played. Thanks. No jedna tura brakła. No jeszcze mnie jest na BM. Że mam chociaż 4. Nie, nie zabije mnie jeszcze. Dobra, czyli wciąż jestem w grze. Okej. Głupio, że dałem tamto, tak trochę w sumie panicznie. Well played. Thank you. You face Jaraxxus. No you face Jaraxxus, typie. I wjeżdżamy teraz w ciebie. Well played. No co on tam z tym well played tak ciągle? No well played. Thank you. Jaraxxusik wjechał.
Żałuję, że nie mam tego golemiorza. A raczej Gianta. Ale whatever. Okej, fajnie teraz. Ładnie, ładnie, ładnie teraz mogę go ograć, tylko uwaga, co ja chcę tu zrobić? Mogę to zrobić tak i tak. Albo chcę zrobić tak. Albo i nie chcę zrobić tak. Wiem już, jak chcę zrobić. Chcę zrobić takie coś. Takie coś. I tak. Pyk. I wjeżdżamy w niego. Mogłem zagrać jeszcze ją przytauntować, ale raczej dwoma kartami mi nie ściągnie tamta i mnie nie zabije. Także mamy już podobny poziom zdrowia. Ja go w następnej turze jeszcze nie zabijam, ale to jest jeszcze. No, 3. No i co teraz, typie? No nic chyba. Jeszcze mnie nie zabijasz. Nie masz już żadnego tego, czegoś. A ja chcę zrobić tak i tak. No i wjeżdżam w niego. Well played. 2 HP do 6. Raczej nie mam mnie szansy zabić. Tak mi się wydaje. Undertaker tylko, czyli well played. 2-0. Well fought, I can see it. Wiadomo, że się poddajesz. W sumie fajnie mi poszło na to. Win streak, nice. Wbiłem następną rangę sobie. No i możemy zagrać jeszcze. Uuu, jeszcze nie wbiłem, czyli dobra. Teraz miejmy nadzieję, że... Oj, nie mogę kliknąć, nie mogę trafić. Miejmy nadzieję, że wygramy. I wbijemy sobie znowu szóstą rangę. Będzie powrót mój wielki do mojej rangi kochanej. No i zobaczymy, jak to będzie. Na co tym razem przyjdzie mi grać? Gul'dan na Gul'dana. Ciekawe, czy Zoo, czy też Handlock? <laughs> I złoty oczywiście. Dobra. Soulfire, czy mi jest potrzebny? Nie wiem, czy to jest Handlock, czy to jest Zoolog. Ale zostawię. Ryzykuję i zostawię. Sówka się przyda, myślę. Loatheb może mi później nie dojść, a być przydatny. No i Slash Burchell, wiadomo, jest epicką kartą. Jedną z moich ulubionych w sumie, jest taki fajny, słodziutki. Nie no, w sumie to nie jest. Ale jest bardzo dobry. <laughs> Za 5 many mamy 2 taunty, także to jest naprawdę fajna, fajna opcja.
No i dobra, typie. Czy ty jesteś rusherem, czy ty jesteś late game warlockiem? O, coś chce zagrać? Dobra, jest, czyli dobrze, że zostawiłem tego typka. Od razu myślę, nie ma co się pierdzielić, spoko, Silence jakoś mi nie jest potrzebny na zoo. To jest bardzo dobra karta na początku, jeśli dojdzie wam przeciwko zoo, jeśli gracie oczywiście. To jest naprawdę fajne, bo jest zatrzymany minion 3 na 3, który was leczy, czyli to jest coś naprawdę fajnego. No. Okej. Teraz mi się nie opłaca go grać. Mógłbym zagrać ją w sumie. Chyba tak zrobię, bo ja będę miał i tak taunta z tego. On mi go nie przebije. A ja go będę mógł zabić tym. To jest worth it, myślę, trade. Chyba że ma tego swojego tauntera, Voidwalkera, który wygląda jak Nocturne swoją drogą. Zobaczymy. No dawaj, typko, dawaj. David Koresh. Uuu, i Honey Ghost. Nie widziałem tego jeszcze na Warlocku. Ale w sumie jeszcze raz strzeli. No, jakby mu ładnie weszło, to by sobie strzelił. Dobrze, ale nie weszły mu wszystkie szoty w moją kochaną strażniczkę. No i ten też nie wszedł, spoko. I tak ją stracę teraz. Ale robię teraz takie coś. On musi mieć 3 razy bić tego typa. Czyli jak widzicie, naprawdę fajna karcioszka. W następnej turze chyba coinuje Slash Belchera, ewentualnie Loatheba. Zobaczymy, co on zagra. Co on zrobi, czy będzie mnie atakował, czy nie. No nie wiem, nie wiem. Ale nie wydaje mi się, że to jakąś epicką kartą. 2 many, 1, 2. Chyba że mu dałem jakiegoś buffa. No nie wiem. Jakoś mi się to nie podoba, szczerze. No tak, beef to bij. Pięknie. No chyba że Mortal Coil jeszcze teraz poleci? Pewnie tak. No, jednak nie. No dobra. A następny Echoing Ghost. What? I pajączki. No pajączki są spoko, muszę to przyznać. Na początku nie byłem do nich jakoś bardzo, bardzo przekonany. Ale naprawdę są spoczko pajączki. I boom. Nie masz jak mi tego zbić, chyba że masz Soulfire'a albo Silence'a. Ale nadal nie masz jak tego zbić.
Okej, następnej turze Loatheb. Mogłem już go teraz zagrać, bo i tak by mi go nie zabił, a jego Soulfire nie kosztowałby 0, tylko 5 many. Greetings. I greet you. Dobra, następny Argent Squire. No właśnie, Soulfire. Ale czy to jakoś dużo zmienia? Zobaczmy, którym zaatakuje. Czy jest mądry? Czy jest mądry? Dobrze, jest mądry. Gdyby zaatakował tymi, to głupio by stracił jednego z tych. Tak to straci tylko po jednym HP-ku w nich. Ale mógł też zaatakować pajączkiem. To by miał dwa darmowe pajączki w sumie. No dobra. Ja się go nie boję i zagram mu na twarz. Loatheba, grzybiarza, jakieś grzybki ma w łapie, typo. No okej. Typ ma dwie karty, ja mam trzy, mam jedną na stole 5 na 5, czyli naprawdę fajne, fajne ciałko. 5 na 5. On ma 4, 1 ataków, wszystkie. Tylko nie widzę tego z jego strony. No, długo, długo myśli. Obstawiam, że ma... A nie, myślałem, że ma Power Overwhelming. Swoją drogą kiedyś tego często używałem na moim Zoo Warlocku i no fajnie działało, ale teraz myślę, że mam naprawdę o wiele fajniejszą talię do Warlocka. No Zoo. Pewnie ją kiedyś pokażę na razie. Znaczy kiedyś na pewno ją zagram i wam to nagram. Na razie mogę wam pokazać, ale to dopiero po tym meczu. Dobra, tutaj niestety muszę skoinować. On będzie miał HP 5. No, tak czy siak, nie zabijają mi go. Musi zaatakować tym, ten pada, później musi tym albo tym. No, czyli myślę, że spoczko. Spoczko, loczko trade. Ma Shield for Argos. No, jeżeli tylko zaatakuje tym niestety. Albo... No jeszcze przeżyje. Uuu, ła, ła, ła. Uuu, la, la, la. I love you, baby. Taka fajna piosenka kiedyś była. Dość stara w sumie. Ale nieważne, bo nie o tym. Kurde, zrobiła się sytuacja na jego korzyść teraz. Czy ja chcę go coinować i robić coś takiego? I on mi w następnej turze walnie. Walnie mi za 4, 7, 9, 14. No chyba niestety muszę zrobić coś takiego. I coś takiego.
Teraz Hellfire jakiś niech mi dojdzie może. W sumie następnej turze jak nie zagra jakiegoś mocnego typa, to zagrywam Ragnaroska. I Ragnaros myślę, że ładnie powinien go sklepać. Ładnie, topuje, topuje, nie ma co zagrać, typek. No dawaj, stary. Dire Wolf Alpha. Hellfire, błagam. Hellfire to był taki top deck. Hellfire. Hellfire. My shield for Argus. No nie jest dobrze. No jeszcze za 3 mi walnij? No walnij, wiem, że walnisz. Dobrze. Ancient Watcher. 6. Mortal Coil, spoko, świetnie. Mortal Coil oczywiście w tego. No niestety nie mam. O Boże, co ja zrobiłem? Nie stać mnie teraz na combo takie. Fuck, jak przegram, to chciałem zrobić Ancient Watcher i go stauntować. Miałbym mega problem wtedy tamten typ. Kurde. Zapomniałem, że Mortal Coil to nie Soulfire i bierze manę. On ma 6, 10 dipsa, jednego dipsa mu brakuje. Fuck. Błagam, przeżyj to, błagam. No nie no, to jest zoo, czyli będziemy pewnie zaraz jakieś Soulfire'a albo coś. Co tam po prostu tyle na ataku. No wiadomo, także... Dobra, skończmy, nie będę się już poddawał. No masz Lethal, masz. Masz nawet 5, 10, 14 dipsów, także nie ma co, poddaję się. W sumie nie tak źle, dwie gierki wygrane, jedna przegrana. Niestety nie udało się wbić tej szóstej rangi. Pokażę wam jeszcze na szybkości moje zoo. W sumie moje dwie talie zoo. Na tej grałem bardzo dużo i w sumie spisuje się. Jest mega spoko, jest jeszcze z tym typem. Ale to jest o wiele według mnie fajniejsza. Z takim czymś i to w sumie jest taka niedokończona talia, bo tutaj zamiast tych gnomów powinni być Undertakerzy z dalszego Naxxramas, ale niestety nie mam go skończonego, więc no jakoś trzeba to uzupełnić. Ale no nic, to chyba będzie już koniec tego odcinka. Dwie wygrane, jedna przegrana, nie jest tak źle, więc dzięki za oglądanie, zapraszam was do komentowania, lajkowania, oceniania oczywiście tego filmiku, łapki w górę, zapraszam was na mój fanpage do lajkowania, obserwowania profilu. Siemano!